Polecam, nie polecam grę Kingdom Come Deliverance. Grę tę polecę wszystkim fanom średniowiecznej historii. Nawet jak jesteście znawcami tego okresu, to glosariusz i świat gry niejednokrotnie was zaskoczą. Polecę ją fanom zarówno systemu rozwoju postaci a la The Elder Scrolls, jak i żywego świata i widoczków z Wiedźmina. Polecę ją również graczom lubiącym realizm i lekko survivalową rozgrywkę, gdzie trzeba jeść, spać, dbać o ekwipunek i ciężko ciułać na każdy grosz. Spodoba się ona zwolennikom nieco mniejszych i bardziej spójnych sandboxów. Spodoba się ona osobom lubiącym skupioną i nieprzekombinowaną linię fabularną z prostymi, nierozpraszającymi motywami. Gra siądzie zwolennikom ciekawych zadań pobocznych, które można rozwiązać na kilka różnych sposobów, a także ludziom uwielbiającym symfoniczne, chóralne soundtracki z zapadającymi w pamięć motywami. Komu nie polecę Kingdom Come Deliverence? Nie polecę osobom wrażliwym na cykliczne błędy, czy to z N P C-ami, czy z niewidzialnymi teksturami, bądź blokującą się postacią. Gra może nie spodobać się ludziom, którzy nie mają cierpliwości do mniej szablonowego systemu walki i strzelania z łuku, które wymagają czasu i wyczucia do opanowania. Gry nie polecę zwolennikom stealthu w grach. Jest on co prawda obecny, można się go wyuczyć, ale nie przydaje się on kompletnie podczas dużych bitew. Gry nie polecam graczom liczącym na dużą różnorodność broni tej samej klasy. Nie przypadnie do gustu estetom liczącym na dużą różnorodność krajobrazową i klimatyczną, a także graczom nieprzepadającym za zadaniami w stylu idź z punktu A do punktu B, po to by wrócić do punktu A i z kolei pójść do punktu C. W Kingdom Come Deliverence zagram na P C-tach, na Steam Decku, PlayStation cztery i pięć, Xboxach One i Xboxach Series S i X, a także na Nintendo Switch. Gry nie ogramy ani w Game Passie, ani w P S Plus Extra. Za gierkę przyjdzie nam zapłacić od trzynastu złotych do stu osiemdziesięciu dziewięciu za pudełko. Czy warto kupić pierwsze Kingdom Come Deliverence? Moim zdaniem zarówno po promocji, jak i nie po promocji, absolutnie tak. W mojej ocenie to mocne siedem na dziesięć. Gra pokazuje, że pomimo braku elementów fantasy oraz będąc hardkorowym symulatorem średniowiecznego życia, można przebić się do mainstreamu i niestety bolą troszkę tu i ówdzie rozsiane błędy. Polecam, nie polecam grę Kingdom Come Deliverence.